Włodar, o kur...
Siema.
Siemano.
Co tam?
A dobrze.
A, no dobra.
Nie, ciebie się nie zapytam. Trochę się boję, ale trzymaj się. Miłego.
No, na razie.
Hej, po...
Siemano, pijecie coś czy co?
Siema! Co?
Pijecie coś czy co jest?
My?
No, ale wy macie jakąś zlagowaną kamerkę. Halo?
No, laga chyba mamy, no.
Wy coś oglądacie? Siemanko.
Co to za platynowe płyty, co nagrywasz?
Nic, już nie nagrywam, to zostałem na 18 z ziomali, właśnie chciałem być raperem, ale wszystko tak chuj.
Ale co, nie wybiłeś się, czy po prostu...
No nie wybiłem się, ale też nawijałem o takich rzeczach, kurwa.
Mówiłeś mocny statement?
Segment mocny akurat mam, ale no tak to rapowo to jednak chyba to nie dla mnie jest.
Prawda.
Kawałki? Nie, posuwałem wszystko z neta.
No.
A wy co tam robicie?
A nie, siedzimy, chillujemy.
I w chuj palimy.
A, ale w sensie konia walicie?
Nie, to bez jaj.
Nie, tak.
A już tylu tu widziałem, a wszedłem dosłownie 10 minut temu.
No.
Ale walicie coś po nosie, czy nie?
Nie.
Nie, spokojnie.
Nie, no trzeźwo. A tylko piwko, no?
My...
No, piwko.
Ja to do roboty, który tak wszedłem sobie pozamulać, nie?
No, piweczko.
My też do roboty.
No, a gdzie pracujecie?
Na produkcji tak naprawdę. Znaczy dokładnie to jest rozbiór telewizorów. I tam...
O kur... to idź pan na śrubkach pracuję, na magazynie śrubek.
O kurwa, to też przejeb.
W wieku nakrętki, wkrętki, kurwa, do dupy, do kurwa, 60 kurwa, tysięcy rodzajów nakrętek. Człowieku, co ja tam przeżywam? Jeszcze tam takie dwie dupy dali nowe, głupie, kurwa, coś nie potrafią nakrętki na śrubkę ten. Ja mówię, kurwa, idź ty, kurwa, pączki rób, czy coś, zapierdol głową se w biurko, bo już nie mogę, no naprawdę przesada w chuj.
O,
Wiecie o co chodzi?
ludzie w robocie to...
Wiemy.
O, dzik wleciał.
Ta, dzik, no, dzikusia pije. Lubicie dzika?
Mówisz, że sportowym świrem.
Nie, jakoś bardzo, nie? Sterydy za to walę i tak chodzę trochę na siłownię.
Widzę formę trzymasz z tego, co tam.
No ale sterydy, wiesz. Walę sterydy normalnie.
Teściu wsiadł.
Teściu i hormon, i hormon. I po nosie walę często, po co weekend praktycznie.
Hormonki po nosie.
Pierdolę trochę też bani, kurwa, wszystko bity, kurwa, i tak to wszystko, wiesz.
A, to trzeba się...
Straciłem, kurwa, samochód, też miałem, kurwa, rowerowo-samochodowy wypadek, kurwa, na dachu samochodu rowery dwa, spierdoliły mi się, człowieku, maska, szyba, wszystko jest rozpierdolone. Ja już w ogóle, serio, to co w ostatnim czasie się dzieje, to jest, kurwa,
Hit. Katastrofa.
najlepsze, co mnie w życiu spotkało w ostatnim czasie, to śrubki też nakręcam, kurwa, szczerze.
<laughs>
A co wy się śmiejecie, kurwa, mojego życia?
Nie, się śmieję z tych śrubek.
Nie.
Dobra, ja nie przepalam też, na razie.
O, witam, dobry wieczór pana.
Siemasz.
Ej, dobrze, ej, siedzi ogólnie dobrze mi ten Durak?
Nie no, bo jesteś biały, czarni chodzą w durach przecież, nie biali.
Ale ej, jak jestem biały? A nie jestem aż taki biały.
Ale ty jesteś Jak to nie jesteś taki biały? A ty jesteś brązowy?
No, no to tak. No nie aż tak, że bardzo, bardzo, ale trochę tak.
A rodziców masz skąd?
No mamę mam z Polski na pewno.
A ojca?
No to ogólnie to chyba z Turcji.
Kłamiesz.
Takie, no nie kłamię, to, ale taki Niemiec turecki, wiesz, rozumiesz?
To powiedz coś po turecku albo niemiecku.
A ja nie wiem, bo ja mieszkam zawsze w Polsce.
No to kłamiesz.
No nie dobra, co ty gadasz w ogóle, człowieku?
Zdejmij ten durek w ogóle, co ty robisz, kurwa? Co ty myślisz, że ty kurwa...
A co ja robię?
A po chuj ci ten durek, po chuj ty to nosisz?
Ale to czemu ja?
Na po chuj ci to.
No bo ja lubię to.
Ale co, podobasz się sobie po prostu?
Tak, tak.
Czy jesteś gejem? Bo podoba ci się chłopak? Dobra, na razie.
Nie, nie, nie.
Ludzie to naprawdę nie myślą zupełnie w tych czasach. Siema.
Siema.
Ile masz lat?
23, a ty?
I co ty robisz? Ja mam 23 też.
Kłamiesz.
Serio, a co, wyglądam starzej?
No trochę.
No mam 23.
Aha, okej. Wierzę ci, bo mi nikt nie wierzy, że tyle mam.
Serio? Ale masz 23 lata, tak?
No, ale już się przyzwyczaiłam do tego. No.
A czemu taką ketę nosisz złotą?
Że łańcuszek?
No, łańcuszek to jest kieta, przecież to z pół kilo waży.
Nie, no gdzie?
A co robisz w życiu ogólnie?
A ja skądś się kojarzę ogólnie, nie? Nie wiem.
No bo jestem streamerem na TikToku.
Skądś się kojarzę. To jest niepokojące. Tak myślałam.
Ale jestem streamerem na TikToku, no mówię.
A masz teraz streama?
No mam, ale przeszkadza ci to?
A, i masz streama, dobra.
Serio?
Papa, ja nie chcę tam być na streamie, nie?
Dlaczego?
No, ja to nie lubię.
Przecież tu co połowa ludzi ma streama, a to przecież normalna rozmowa. Ja nic takiego nie robię na tych streamach.
Serio?
No.
Mhm. Mhm.
A co robisz w życiu ogólnie?
Ja ogólnie mam 3 prace.
Ja mam dwie. Właśnie streamuję na TikToku i też pracuję w RTV Euro AGD.
Kłamiesz.
<laughs> Nie no serio, dlaczego kłamię? To jest taki przypałowy, że pracuję w RTV Euro AGD?
Nie no, żadna praca nie hańbi, chyba, ale wiem, że kłamiesz.
No właśnie, no. No dlaczego kłamię?
Jak masz na imię?
Maciek, i zobacz. Na przykład mam tutaj z roboty. Dzisiaj znaczy, no dzisiaj byłem w robocie rano. Serio ci mówię.
No i co? I sobie wziąłeś reklamówkę?
No wziąłem tutaj jakieś dokumenty. No pracuję serio w RTV Euro AGD, ale nie wiem, czemu ludzie tak reagują.
Mhm, mhm.
Bo myślą, że robię streamy na TikToku, kurwa, to jestem w chuj jakimś zarobionym gościem, a to nie jest tak, no. Stream na TikToku to jest zarobiony, no a szkoda gadać ile, robię to bardziej z pasji.
Aha. A, to spoko.
No, to spoko ogólnie.
Nie no, ja wiesz co, ja nic nie mam kurwa tego, po prostu ja mam wrażenie, że skądś się kojarzę i nie wiem, tak mi ten...
Nie wiem.
A czemu masz taką kamerkę rozwaloną?
Bo mam chyba z 12-letniego laptopa i myślałam, że ta kamerka tu nie działa.
A co robisz tutaj na Omeglu?
I po 5 latach. A rozmawiam sobie tak z ludźmi, tak jak teraz z tobą.
Czyli tak gadasz, ale co, bo nudy czy co?
No, ogólnie lubię rozmawiać z ludźmi i kurwa patrzeć, jakimi są debilami, nie?
Aha, czyli rozmawiasz ze mną, bo jestem debilem, tak?
Nie, no nie! Ty jesteś normalny, ze mną normalną prowadzisz rozmowę, a niektórzy to ja nie wiem, jak jakieś kurwa jaskiniowcy. Albo wali kurwa, albo jaskiniowcy, albo jakieś kurwa dzieci, nie wiem.
No walikonie też tu są. Ale ja też będę chyba startowem, szczerze mówiąc.
<laughs> Że ty?
No. Myślisz, że to ma sens, ogólnie rzecz biorąc?
O kurwa. Nie, myślę, że to jest kurwa.
Kur...
Ale rób co uważasz za słuszne, ta? To jest twoje życie.
No chodzi o kaskę, nie?
Zależy kto, kurwa, na ile się szanuje, ta?
No ale w majtach zdjęcie wstawić mokrych, białych gaciach? Dziwne, czy nie?
No nie wiem, no.
Nie kręci to za bardzo ludzi?
No nie wiem, do swojej kobiety byś takie coś mógł wysłać, no ale kurwa, no ja bym na przykład czegoś takiego nie wstawiła.
W majtkach białych, mokrych? No może ta, no ale wiesz, tu chodzi o hajs, nie?
No.
Też bardziej. No ale nie wiem, też zastanawiam się nad tym, bo to takie przypołowe właśnie trochę, co to znajomi czy coś.
No,
Dziwna opcja, że wszyscy wiedzą, jak na golasa wyglądasz.
no przed chwilą powiedziałeś, że chodzi ci o hajs, to powinieneś mieć wyjebane w to, czy ktoś cię zobaczy, tak?
No niby tak, ale ja też właśnie, kurwa, mam różnorakie kminy, wiesz, to wszystko, o co w tym wszystkim chodzi, szukam drogi, kurwa, jestem na skrzyżowaniu, można powiedzieć, dróg, szukam drogi w tym wszystkim.
Rozumiem, bo mam tak samo, wiesz?
Serio? Czy tu chodzi o śmierć i
No. Tylko że ja nie myślę o
A o czym myślisz?
ogólnie, w którą stronę pójść w życiu, żeby sobie nie polić życia. Żeby jakoś to, wiesz,
To całkiem mądre, że tak rozkminiasz.
ukierunkować. No, wiesz, już kurwa byłam w różnych towarzystwach.
A co byś chciała robić w życiu najbardziej?
Ogólnie to teraz się trochę bawię w fotomodeling, tam w Miss biorę udział i powiem ci, że bardzo mi się to podoba. I chciałabym kiedyś wiązać z tym przyszłość, żebym mogła z tego zarabiać. A teraz to tak dodatkowo sobie robię i też pracuję, nie?
Okej. No czyli spoko całkiem.
Mm.
Ale dużo z tych mis ogólnie, co?
No spoko.
Mis to jest wszystkie, dużo dziewczyn jakiś mis bierze udział.
No, ja to wziąłem, wiesz co, tak dla fanu, mi się to spodobało, nie? I wiesz co, jak potem mogę mieć z tego jakieś korzyści i robić to, co lubię i zarabiać z tego, to by było zajebiście, nie? Robić to, co lubisz i mieć z tego kasę. No jak się nie uda, no to się nie uda, spróbuję czego innego, ta?
Ale co tam, chodzisz, tak? Czyli lubisz chodzić po prostu? I stoisz.
<laughs> Nie no,
Czy co robisz?
Dobra. Miłego streama ci życzę.
Ale ucinasz rozmowę, bo co, bo nie jestem kompetentny do tej rozmowy, czy w jaki sposób?
Lecę dalej. Bo ja jestem postresowana. Ja bym z tobą porozmawiała, ale ja nie lubię, jak jestem na live'ie, wiesz co.
Aha. No to szkoda.
No, miłego wieczorku.
No, cześć. O kurwa. Weź koń. Siemasz. Kurwa, jaki bije końce, ty.
O.
Siema.
Siema.
Ale ice masz, pokaż ten ice. Mordo, ale zajebiście. I co ty siedzisz na Omegle i pokazujesz zegarek? <laughs> Ale ty masz mordziu flex. Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje?
Pa tu, pa tu, pa tu, pa, pa, pa.
O! Pa, co dalej, ale piłem przebija,
<laughs> Ja pierdolę. Jak zrobiłeś na taki zegarek dojebany?
Znaczy, Wojan?
Wojan, no. Wojan.
Znaczy go?
Znacie go? Nie.
Nie znacie mnie?
Streamer. To jest streamer jak coś. Bo ja twoje shoty oglądam jak coś.
Serio? To pewnie będziesz na shotach teraz, jak się flexujesz z zegarkiem, to będzie drip.
A, no to fajnie, no to pozdrawiam.
A jak zarobić? Powiedz moim widzom, jak zarobić na taki kurwa ice.
I co tam słychać?
Spod Rzeszowa jesteście podobno.
No, no tak.
Namierzyli mnie was moi ludzie.
I co tam słychać? W sumie
W porządku. A powiedz mi, jak zarobić na taki zegarek? Ile masz lat?
ja?
No.
Zegarek to jest dodatek.
To jest <laughs> dodatek do czego? Ale jesteś przedsiębiorcą, czy jesteś z bogatego domu? Jak to wygląda?
Kryptowaluty, mordo.
Kryptowaluty?
Krypto, krypto,
Tak jest.
Od zera do milionera?
złoto.
Od zera do milionera, dosłownie w 2 miesiące.
Nie, od zera do Cartiera, no.
Od zera do kartera i coś jeszcze? Masz? Czy tylko i to wszystko.
No i czapka z Montera, żeby się zrymowało, nie?
No i fajnie, no i można, kurwa, i siedzi, kurwa. Po co komuś co więcej? Chata czy coś? Po chuj to.
Tak.
Na razie
Ale nie, spoko, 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 że cię zobaczyłem, bo dopiero cię oglądałem, nie?
No to śmiesznie. A ile masz lat w ogóle?
Ja 23.
No to w moim wieku jesteś. A ja nie mam Cartiera.
To czas kupić.
Kurwa, coś robię nie tak chyba, szczerze. I co robicie na Omeglu?
No to w sumie niedawno weszliśmy, chłopaki sobie grają w piwkę. No i odpaliliśmy o tak, połączyliśmy się.
Aha, to i co, wijecie w jutro kryptowaluty na sprzedaż i chuj się mąci.
No, pijemy wódkę, bo dzisiaj jest okazja urodziny Ani, ani moja, ani twoja.
Ani? Aha, okej.
I no i w sumie tak wyszło, nie? Dlatego sobie pokusiłem.
To dobra, to powiedz, co teraz kupować?
Taki call dali, no.
Teraz? Teraz najlepiej to nic.
Ty, ale ogólnie co? Masz takie przeczucie, że to wszystko kryptowaluty to nie jest jednak tak, że to Stany chcą tym spłacić swoje długi i to wszystko wypierdoli za jakiś czas?
No, słyszałem ostatnio o czymś takim.
No, nawet jeżeli fake, to w czym to przeszkadza, nie? Żeby zarobić.
No, jeżeli teraz ci da...
No wiadomo, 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 ale to wszystko prowadzi ku upadkowi, to jest zaplanowane z góry.
No nie, bo jeżeli teraz ci da jakiś przychód, to nie myślisz
No wiadomo, wiadomo, oczywiście, że tak, ale długoplanowo to jest lipca, nie?
o terminu.
Jak na przykład niektórzy oszczędności trzymają czy coś.
Czy wiesz, no ktoś musi stracić, żeby ktoś zarobił, nie?
No wiadomo.
Logiczne, więc każdy tam kurwa robi jak uważa. Ale kupować ogólnie na hold, to nie ma nic. To już nie te czasy, nie? Że jest hossa bessa, nie?
No. Nie, aktualnie no to ja się wyprzedałem to, co miałem i nie planuję nic dokupywać w tym okresie danym.
No dobra, to trzymajcie się, lecę dalej. Wszystkiego dobrego.
No.
Siemano.
A co z nią gadać?
Ty, patrzcie, konfident, ten sławny konfident.
Ej, patrzcie, to ten gej, kurwa, ten gej z Ja pierdolę, geja
Patrzcie, to jest gość, co się bije na Prime MMA, czajcie to? Spotkaliśmy patologię, kurwa, na Omeglu.
Ej, spotkałem geja, ja pierdolę, Maciek.
Ja pierdolę.
Kurwa, ty Włodary Włodara, geja chyba, kurwa, nie Włodary Włodara.
Słuchaj, dzieciaku, ja mam community takie, kurwa, gdzie ty jak się, kurwa, z Jasiem Kapelą, kurwa, biegałeś, kurwa, ganiałeś się, kurwa.
Tak. Dzieciaku, ale ty masz 1,70 m wzrostu, dzieciaku.
A co ty robisz? A co ty robisz, kurwa, na Omeglu?
No konia, leciutko sobie z Gruszyńskim gadam i ludzi.
Nie, ty masz streama gdzieś?
Nie, no ja nie, ja bez streama siedzę.
Co ty pierdolisz za głupoty, kurwa?
No naprawdę.
Serio?
No siedzę z kolegami na Discordzie i no mówię, z Gruszyńskim gadam, kurwa, troszkę i...
A z kim siedzisz na Discordzie? Z Alim? Czy już się nie kumacie?
Nie, no Ali gra w GTA Roleplay. Gadałem z nim 2 godziny temu, ale on się teraz przygotowywuje, bo się będzie z Kazikiem bił za to, nie?
Z Kazikiem? A ty się bijesz na Prime MMA?
No miałem się bić, ale nie przyjąłem.
A z kim?
No nie mogę ci powiedzieć, bo mam streama.
Dlaczego? A co ci zrobił?
No ja mogę ci powiedzieć, jak wyciszysz. Serio ci mogę powiedzieć. Jak wyciszysz streama, to ci...
A dawaj napisz.
Na Discordzie ci napiszę. Ale proszę cię, kurwa, zlikuj tego.
Dobra.
Bo możliwe, że do tego dojdzie i mi jak o tym powiesz. Ty masz Adaś na Discordzie?
Ale co? Tak. Tylko gdzie mam Discorda?
I to bez beki ci mówię. Bo dużo ludzi myśli, że w chuj, jakim gadam to.
Tak to co, kurwa?
No.
Serio?
Sami mi zaproponowali, kurwa. I on waży 100 kilo.
Ale to jest kurwa... Ja nawet nie wiem, który to jest. To jest ten trzeci taki.
No ten...
Czy czwarty?
No co to, przecież czterech to jest różnych.
To jest taki trzeci ziomek.
Trzeci, czyli Adamek. Czajcie, że na Prime z Adamkiem oni się napierdalą?
No, ten trzeci Denis. Dobra, oni chyba nie... Czekaj, bo...
Nie, oni myślą, że to chodzi o Pirlo.
Nie strzelili. A ty czego? A ty tutaj znalazłeś kogoś? Bo spotkałem jakiegoś ziomka, który powiedział, że ci niby wyjaśnił i że się go obsrałeś. Jakiś taki małolacik.
No bo nie wiem, to wszyscy ogólnie. Nie, ja tutaj szczerze nie przepalam, co tutaj się dzieje, kurwa.
I też mnie zaczął.
Ja czego tutaj takich ludzi pojebanych trafiać, że mi to tak ryje łeb i mi kurwa ci...
Ome jest zajebiste, stary, tylko Ome jest zajebiste.
Te kurwa mnie zmuszają do tego, ale dla mnie to 15 minut ja już nie, mi tak łeb paruje, jak tutaj ziomek siedzi w jakieś wafle, kurwa.
Ja samo mam, ale Ome jest zajebiste, bo na tym się kręcą się godzinki z KCIP.
<laughs>
Oczywiście kręci się sam content, jak natrafisz na kogoś fajnego. No i kurwa, nie wiem, czy jesteś singlem, czy nie, ale jeżeli jesteś singlem, no to masz jeszcze
Nie, właśnie nie mogę tutaj podrywać dziewczyn.
w sensie szczęście, jeżeli on byłby singlem. No i w ogóle wiesz, fajnie, fajnie.
O. No właśnie, fajnie, co? A ty jeszcze za to leży kobieta twoja, kurwa, <laughs> i tak wygląda.
Fajnie, fajnie, fajnie. Ja to lubię gadać w ogóle tutaj z widzami. Ja z widzami lubię to bardzo gadać, wiesz?
Nie, ja nie lubię, bo się wszyscy pytają, co tam.
Tak, tak. Ja bardzo, bardzo lubię tu gadać w ogóle z takimi małolatkami. W sensie małolatami, że ziomkami, kurwa.
Ale jesteś pod całą kontrolą.
No, tak se kurwa, nie?
Dobra, idę dalej, bo ja chcę już to kończyć za chwilę. Trzymaj się, to powodzenia tam z Pirlo.
Jasne, jasne, trzymaj się.
Hello.
Pozdro, hej.
Siema.
Siema.
Ej, powiedz mi, mam do ciebie dwa pytanka, dobra?
No, dawaj.
Słuchaj, powiedz mi, lubisz pachy?
Pachy?
Pachy. No.
Ale w sensie męskie, damskie? Nie, nie lubię pach ogólnie.
Nie, damskie.
Nie, chyba nie.
Nie, nie, okej. A powiedz mi, co sądzisz na temat pachy? Armpit, tak potocznie mówiąc.
Nie kojarzę, nawet nie interesowałem się w ogóle tym.
Jest to git z tobą? W sensie jakbyś na przykład podchodzi, czekaj, okej, sytuacja. Podchodzi do ciebie laska, nie?
No.
I dycha, petarda jak chuj, nie?
Mhm.
Mówisz tak, oferuję ci one, ale musisz ją zapiąć w pachę, że ładujesz ją kurwa oporowo w pachę, nie?
Okej. Okej.
To wjeżdżasz w to, czy...
Walę jej kurwa liścia w czoło i mówię, mam dziewczynę. Wiesz, co chodzi?
A, okej, dobra, inna sytuacja, inna sytuacja. Masz sytuację, gdzie no, ktoś bliski umrze, jak tego nie zrobisz, nie? To raczej w ogoloną czy w nieogoloną?
Słucham?
To w ogoloną czy w nieogoloną pachę wjeżdżasz?
Że jak ktoś umrze?
Nie, że masz, babka ci mówi, że zabiłeś swoich bliskich, nie?
A, okej.
I jak tego nie zrobisz, no to po prostu masz po bliskim, nie? To raczej w ogoloną czy w nieogoloną byś wjechał?
Pachę? Damską?
Tak.
No, nieogoloną.
Aha. Okej, ej, a oceniłbyś formę?
A co?
Bo nie, tak pytam, nie?
No to dawaj.
Miesiąc chodzę, znaczy kurwa rok chodzę na siłownię.
No dawaj.
Ale nie śmiej się, dobra?
No dobra, ale to ja mogę się nie śmiać, ale to ludzie będą się śmiać najwyżej na przykład, wiesz co.
Dobra, to git.
Nie, no dobrze, jest też dobre światło masz, z góry światło.
W porządku jest? Ale to jest dobre światło. No właśnie, nie?
No.
Tego nie widać, tego ludzie kurwa wyzywają, nie?
Ale dobrze, coś tam widać, ale widać. Bardzo dobrze. A oglądasz moje streamy?
Dobra, dzięki, dzięki. Wiesz co, nie oglądam. Nie, nie, ja streamu nie oglądam.
A, no to się na razie.
Aha, <laughs> siema.